Legendarny dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans. Historia i dziedzictwo. Czy wiesz, że jeden wyścig może trwać pełne dwadzieścia cztery godziny? Od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Le Mans przyciąga najlepszych kierowców i najnowocześniejsze maszyny, testując granice ludzkiej wytrzymałości i technologii. To miejsce, gdzie legenda spotyka się z innowacją. Le Mans to historia zwycięstw i porażek. Porsche, Ferrari, Ford – te marki stały się legendami dzięki wygranym na tym torze. Ale to także miejsce, gdzie drobne błędy zamieniały się w katastrofy, a niesamowity duch walki inspiruje kolejne pokolenia fanów sportu. Ale Le Mans to nie tylko emocje, to także poligon dla innowacji. Systemy hybrydowe, aerodynamiczne kształty karoserii, wytrzymałe opony, wiele technologii, które zmieniały branżę motoryzacyjną, narodziło się właśnie tutaj. Każdy rok to nowa rewolucja na kołach. dwadzieścia cztery Hours du Mans to coś więcej niż wyścig. To spektakl, który buduje wspólnotę kibiców z całego świata. Jeśli kochasz historię, adrenalinę i pasję motoryzacyjną, nie możesz przejść obojętnie obok tej legendy. Nie pozwól, by ta historia się kończyła. Subskrybuj, polub i podziel się tym filmem, aby inspirować innych do odkrywania tego wyjątkowego sportu. Razem twórzmy społeczność motorsportowych pasjonatów.